I ulica Igołomska pod wiadukt nad nią. I dojeżdżamy do semafory wjazdowe na posterunek Kościelniki. Minęliśmy i rozjazdy na posterunku Kościelniki. I wiadukt nad kolejną ulicą tutaj. No i to posterunek się między torami tutaj stoi. I kontener z przekaźnikownią. I tutaj tory się rozgałęziają na grupę E i A. I my też jedziemy na grupę A w tej chwili. To semafor wjazdowy do posterunku i to rozjazd numer 1 na posterunku Kościelniki, gdzie się odgałęzia na grupę B i na grupę A jedziemy w tej chwili. I teraz taki łuk tutaj będzie. I semafor wjazdowy na posterunek odgałęźni Kościelniki właśnie minęliśmy i jedziemy teraz w kierunku grupy A. Takim łukiem teraz przebiega. A u góry widzimy też tory, to są takie tak zwana pętla. Taki. Na tej pętli są dwa tory, jeden w kierunku grupy B, a drugi w kierunku E. I wszystkie się tu razem schodzą na grupie A potem. No tu mamy powolną jazdę, bo tutaj jest przejazd przez tory taki, że mogą pojazdy rolnicze jechać i dlatego tak powolna jazda tu jest. I tu widzimy, to są do Kościelnik są słupy trakcyjne nowe, a tam jeszcze na grupę B i na E są starego typu jeszcze.
No i tarcza ostrzegawcza do semafora w kierunku do posterunku Kościelniki. I wskaźniki i ten przejazd właśnie z powolną jazdą, bo mogą tu pojazdy rolnicze jechać i wszyscy muszą zwalniać z tego powodu. No tak wprowadzono, no to tak musi być. No i tam dołem widzimy tor. To jest do Kościelnik, też jest z grupy A w kierunku Kościelnik. Idzie tak dołem, bo on tam jeden pod drugim jest, dlatego tak musi dołem być. No i tutaj zakłady maszyn torowych. Tutaj mają swoją siedzibę. No i przystanek dla tych pracowników, ale żaden pociąg tu się nie zatrzymuje. Dawniej się zatrzymywał, no. No ale teraz wszyscy mają samochody, a pociągi też nie jeżdżą dla pracowników. Tutaj dawniej jeździły. Jeszcze były wcześniej nawet ogólnodostępne, a potem było tylko dla pracowników, a teraz już od dłuższego czasu w ogóle nie. I busami jeździli, no już teraz nie wiem, jak tam to teraz jest rozwiązane. Też jeszcze coś busem. No i tu jedzie właśnie pociąg towarowy w kierunku grupy B. No i tu mamy SHP już do semaforów wjazdowych na grupę A. To jedzie pociąg z węglem dla kombinatu dawnego Huty Lenina, a teraz jakoś tam się inaczej to nazywa. Już tam zmieniało kilka razy tę nazwę i przejazd tutaj dla pracowników. I też tam jacyś są kolekcjonerzy kolejowych atrakcji dokumentujących to przejazdy pociągów. Też to stoją i tutaj już jest grupa A. I z tej z lewej strony też posterunek tego zwrotniczego, czy jak i zakład karny w Hucie. Semafory wyjazdowe, to, a z tego toru co my jedziemy nie ma, tylko jest tarcza manewrowa.
No i peron tutaj jest, bo to się pociągi zatrzymują teraz, które jeżdżą osobowe, to tak ogólnodostępne. To peron jest odnowiony trochę. A tam po prawej stronie widzimy krzakami zarośnięte, jeszcze tor jeden jest, nawet dwa. I tam grupa dalej jest C, tam to co widzimy po prawej stronie. No i semafory wyjazdowe z grupy A w kierunku Batowic. No i nastawnia, tutaj zaraz mijamy Kraków Nowa Huta, grupa NHA. I tam po prawej stronie też jest na grupę C wjazd od razu. No i tu już wyjeżdżamy w kierunku Batowic. Dwa tory, a jeden tam jest na bocznicę tam z prawej strony. Niezelektryfikowany ten. To jest i semafory wjazdowe do grupy A. I tyle na razie z Krakowa Nowej Huty.